Siemano widzowie, witam w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś przedstawię wam nowy, najlepszy sposób na zarabianie, o którym bardzo dużo osób może nie wiedzieć, a jest bardzo, bardzo fajny i ogólnie opłaca się z niego korzystać, nie trzeba mieć do niego żadnego kilofa, nie jest to żadne kurde kopanie ani pajęczyn, ani kurde kopanie na strefie bez P V P. Ktoś o nim może wiedzieć, bo jest to w miarę logiczny sposób, ale jest bardzo fajny i bardzo łatwo można zarobić. Przedstawię go wam w dalszej części filmu. Zostawiam wam także losowanie na pięćset miliardów. Jedyne co trzeba zrobić, to zostawić łapeczkę w górę, komentarz z waszym nickiem, którym gracie na Minestarze i zostawić suba z dzwonem i wbić na Discorda. Pamiętajcie o wbiciu na Discorda, bo dużo osób na Discorda nie wbija i potem się dziwicie, czemu nie wygraliście. Także pamiętajcie, będę to sprawdzał, czy jesteście na Discordzie. Jak was nie będzie, to niestety nie wygraliście. Tutaj macie jeszcze wyniki z filmu na, z filmu ostat-, prze-, ostatniego z Metina. Wyniki na trzysta miliardów. Także no, mordeczko, tutaj zgłoś się do mnie yy, na Discordzie P W. Mojego Discorda znajdziesz w opisie filmu. I to tyle w sumie, zapraszam was już do oglądania. To tak, widzowie, sposób polega na tym, że kupujecie sobie kobłęby. Yy, nie wiem czemu, nie wiem o co chodzi, ale patrzcie, tutaj cena kobłębów jest trzy, tak, za jedno. I idziecie sobie na... Ha, kuźwa, nie wiem, no siedem idziecie sobie, tak? I tutaj nagle cena jest szesnaście, także nie wiem, czy to jest zbugowane, czy co, ale tak, za tą cenę trzy to ja wam powiem tak, że no, zaraz zobaczycie, co tutaj się stanie. Możecie sobie tak, wziąć sobie, tutaj kupujecie sobie Gwiazdę Śmierci, kupujecie sobie dziesięć staków za dziesięć miliardów, tak? Pięknie sobie kupujecie, o, sorry, tutaj tak, kupujecie sobie dziesięć staków za dziesięć miliardów. Macie tutaj wszędzie Gwiazdę Śmierci, pięknie. Idziecie sobie na spawn, na spawnie dwa chyba też jeszcze jest trzy, tak, jest trzy. I kupujecie sobie po prostu pajęczynkę. I ta pajęczyna, patrzcie, tutaj, tutaj jest ten stack, który zapełniam. I za dziesięć miliardów mam, uwaga, zaraz wam powiem ile. Za dziesięć miliardzików mam trzy staki pajęczyn. trzy i pół staka pajęczyn mam. trzy i pół staka, bo tam jeszcze trochę mi dołożyła. trzy i pół staka pajęczyn. I te trzy i pół staka pajęczyn idziecie sobie na H jeden. Tylko nie wiem, czy teraz wejdę, bo jest full spawn. O, udało mi się akurat wejść. I wystawiacie sobie na rynku za... Rynek wystaw za... Za kurde szesnaście albo za dwadzieścia, patrzcie, raz, dwa. No i wystawiacie sobie tak. Stack za szesnaście. Czekajcie, kolejny sobie wystawię. Okej. Tutaj pięknie kolejne. I to wystawię za osiem.
Okej, i wystawione. No i jeszcze mogę sobie w sumie troszkę kupić. No bo w sumie dobra, no i zobaczymy, czy, czy ktoś nam to kupi. I powiem wam po jakim czasie. Okej, widzowie, minęły jakieś dosłownie dwie minutki, trzy. Bo jak widzieliście tam, jak, jak był tam ten urywek, to było szesnaście minut byłem na serwerze. Po prawej stronie macie nad scoreboardem. Teraz jestem osiemnaście czterdzieści cztery i jak widzicie tutaj już jeden typek kupił za szesnaście miliardów. X X P V P Szefik. I tutaj jeden jeszcze kupił X napalony X za piętnaście miliardzików. Także no, wiecie, tak naprawdę im więcej ich kupicie, im więcej ich wystawicie, tym będziecie bardziej widoczni i po prostu jest większa szansa, że ktoś od was kupi. Także wydajecie sobie, nie wiem, dwieście miliardów na to. Wystawiacie to jeden stack za, kurde, no trzynaście, czternaście, piętnaście. I kurde, dosłownie macie za te sto miliardów macie, kurde, z sześćset miliardzików. Także bardzo łatwy sposób na zarobek. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Pamiętajcie o losowaniu. Wpadajcie na Discorda, link w opisie. I to by było na tyle w tym filmie. Siemano!